Duchu Święty, Duchu miłości Ojca i Syna, obdarz mnie Twoją miłością. Oddaję Ci mój umysł i serce, abyś wypełnił mnie Twoją mądrością. Wyrwij mnie spośród marności świata i wprowadź do Twoich komnat, których zapomnę o świecie, aby poznawać Twoje tajemnice. Pozwól mi spocząć u Twoich stóp i słuchać z namaszczeniem Twojego szeptu. Napełnij mnie wiarą, abym nie wątpił, <clears throat> że słowa, które czytam, pochodzą z ust Najwyższego i męstwem, abym odważnie niósł je całemu światu. Tobie oddaję mój język. Niech będzie Tobie poddany bez końca. Niech głosi tylko Twoją chwałę. Niech moje słowa owocem Twojej miłości, Mistrzu kochany, przyjmij to narzędzie, aby było własnością Ducha Świętego. Ty wszystko potrafisz przemienić. Dlatego Tobie to powierzam i nie lękam się o to, co powiem. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.
Amen.
Usiadamy na nasze rozważania. Oto w drugim pytaniu, jako chrześcijanie nie wierzymy w Boga, który pozostawia nas samotnymi i wierzymy w Jego nadprzyrodzone działanie w świecie. Słyszymy taniec demoński arcybiskupa Wincenzego za nim, który próbuje się z tego wylawirować, mówi tak, ale i tu rozpoczyna się wynoszenie na piedestał człowieka. Człowiek ma inteligencję, człowiek ma serce, człowiek ma zdolności, więc może sobie iść sam. I tu próbuje kręcić, że Bóg się nie wycofuje, bo jak Abel został zabity, to się odezwał, to go znalazł. Później mówi o jakimś posłaniu syna, ale nie mówi, że to jest Bóg. Mówi coś o wcieleniu, bez używania narodzenia, bo to jest dla hasło dla islamity czy buddysty wcielenie, nic nie mówi, więc trzeba coś jeszcze dla paru katolików mówi, bo oni to rozumieją, trzeba ich wyciszyć. No i Pan Bóg wtedy, kiedy człowiek jest zdezorientowany, ingeruje.
Tak to tłumaczy. I na czym polega teraz ten cały trik? Że Bóg staje się niczym przez Syna, przez wcielenie. Tu już nie ma nic o odkupieniu. Tylko jeszcze wcielenie, bo narodzenie dziecka wszyscy przyjmą. Ale krzyża i Eucharystii to nie są w stanie przyjąć. Więc Bóg staje się niczym, aby wynieść ludzkość. Więc, że Bóg jest niczym w Kościele, to my już to znamy na pamięć po soborze, kiedy wszystko, co związane z sakrum, wysprzątali. I teraz wyniesienie ludzkości, ta, ta nowa droga nazywa to nowy humanizm. Co to znaczy? Wyniesienie ludzkości, że dotąd ludzie byli w, w obozie koncentracyjnym. I to nazywa nowy humanizm. To znaczy, to jest humanizm, który stawia ludzkość na nogi. Do tego czasu my wszyscy byliśmy gadami. Myśmy pełzali po ziemi, a oni nas chcą postawić na nogi. I tłumaczył nam dalej, co kończyłem, więc podejmuje, wtedy jak człowiek powstanie na nogi, to podejmuje dalszą relację z Bogiem. My to już na pamięć znamy. Wywalić tabernakula, posadzić trony, wszystko poniszczyć, Panie Jezu, do piwnicy, a najlepiej wilgotnej, żeby ci szybciej korzonki zadziałały. To, to już jest znane w naszych rodzinach pojęcie piwnicy. I tu nam mówi autor, że Bóg się nie odcina, od, nie odcina się od tej relacji, ale ją wzmacnia. I tu oczywiście gra słów, ponieważ człowiek uczyni na obraz i podobieństwo Boga, w tym ślad, czyli impresjon Boga w duszy człowieka, musi być, ten ślad musi być rozumiany i rozwijany. Tylko jest tu pytanie do arcybiskupa, kto to będzie rozwijał? Skoro Bóg milczy, czyli wy, masoni, któryście zdradzili Kościół, wy nam chcecie powiedzieć, że macie receptę. Ja tu na kazaniu przed południem przedstawiłem, jaka jest relacja człowieka do Boga, czego Bóg, Bóg nas oczekuje. On się nie wycofuje. Bóg żyje człowiekiem, a wy kłamiecie, że się wycofuje. Jest to ukryty, perfekcyjny plan w tym pytaniu żągl, bo pierwsze pytanie jest dla Żydów i islamitów, żeby wie, o, wiemy o co chodzi, a drugie jest ustawione dla zbuntowanych katolików na tankowców, którzy zareagują, coś powiedzą. I tu żonglują hasłami masło maślane, mieszają wszystko ze wszystkim. I dalej słyszymy, Bóg nie został uczyniony na mój obraz, Ja zostałem uczyniony na obraz Boga. Czyli czyste, to zdanie jest czyste, ale przy tym miszunku tylko zamęt. Czym jest Bóg? Jest miłością. Jest agape. Te hasła to już na pamięć znamy. Jest miłością agape, czyli imprezą. Ucztowaniem. I żeby dalej się byli spokojni, co tu nasz rozmówca wciskuje? Bóg jest relacją Ojca i Syna i Ducha Świętego. Trynitarny wymiar Boga. Ale tu nic nie mówi, że Ojciec jest osobą, że Syn jest osobą, że Duch Święty jest osobą, tylko wymiar trynitarny. Jeśli chcemy wejść do serca edukacji ze specyficznego chrześcijańskiego punktu widzenia, musimy iść do trynitarnego korzenia. I tu daję pozory, że oni, oni są, wszystko jest czyste, no ale zmienili całe założenie początku. Więc ta, ten fragment jest dla uspokojenia katolików. Przecież to mówimy, no ale tamto zdanie zaprzecza temu. To są sprzeczności w wypowiedziach. wypowiedziach. Tak, ale pyta się dziennikarz na poziomie praktycznym, jaka jest rola innych religii monoteistycznych lub buddystów na przykład w majowym wydarzeniu. No i tu to już jest ich poletko do popisywania. Posłuchajcie tego, tych pytań i tych odpowiedzi. Są zaproszeni do uczestnictwa, do słuchania, mówienia i do usłyszenia, że każdy w świecie ma ważne zadanie. To nie papież z pomocą paktu globalnej edukacji chce wchłonąć wszystko i samemu stać się punktem odniesienia. To nie jest taka wizja. To jest sprawa pozostawienia siebie w służbie całej ludzkości wolności. I to zdanie dzieci to po prostu to jest, to aż się płakać chce, jak to. Dzieci z tego po prostu jest to, trzeba mieć, umieć gadać, żeby wiedzieć, nie? Pozostawić samemu, pozostawić sobie siebie w służbie ludzkości. Te altruiści nieprawdopodobni. A gdzie jest Bóg? A gdzie jest odniesienie do Boga? Jest jasne, że przesłanie najpierw jest skierowane do katolików, ponieważ istnieje objawienie, istnieje prawda, którą musimy lepiej zrozumieć, którą musimy rozwinąć. Stąd zadałem pytanie, a gdzie grzech pierworodny i wszystko inne? Gdzie grzech wobec Boga? Toście mieli na początku, żeby zrozumieć, jak oni kręcą. Chrześcijańska edukacja ma nadzwyczajny potencjał, który nie zawsze rozwijamy.
Chrześcijańską edukację musimy przemyśleć na nowo. Przypominam, to jest zamiana słowa ewangelizacja na edukacja. Żebyście wiedzieli, a to wszyscy strawią. Jak tu będzie za chwilę będą się powoływać, ile mają szkół i ile tam jest innowierców w szkołach. I my się musimy zmienić, bo w szkołach jest większość innowierców. To, to się to dalej. W tym punkcie każdy może znaleźć. Aha, w tym punkcie oferowana jest jako wizja. Oczywiście. A chrześcijańska, chrześcijańska edukacja ma nadzwyczajny potencjał, którą nie zawsze rozwijamy. Chrześcijańską edukację musimy przemyśleć na nowo. Dwa tysiące lat pracowali ludzie Kościoła, prowadzeni przez Ducha Świętego, nagle się okazuje, że gołopupki wyszły z pokrzywy i mówią, że nie parzy i oni wszystko przemyśleli, czym jest pokrzywa. No bo to się nie da inaczej wyjaśnić, rozumiecie? Każdy z nas, kto z gołym tyłkiem wejdzie do pokrzywy, no sparzy się równo i drze się drze. A ten mówi, że wlazł do pokrzywy i nie parzy, trzeba przemyśleć na nowo istotę pokrzywy. W tym przypadku jest ona oferowana jako wizja. No ale pytam się, kto ją oferuje? Kto ją oferuje? Bo przez wieki wszystko w Kościele Bóg objawiał. Kult serca, ja mam to pokazać w kazaniach. Wszystko szło przez objawienie Boże, później szedł nacisk na, na, na Piotra, na Rzym, no i wprowadzali. A tu się okazuje, że jest twórca wizji. Dowiemy się za chwilę, jakie to gołomolcy spotkali się i kto jest twórcą wizji. Zapytałem, nie wymieni. Ale będzie mówił przedstawiciele wszystkich warstw, myśliciele, a no to o, gołokupki z każdej kupki przyszły. W tym przypadku jest to, jest ona oferowana jako wizja. Pytanie, czyja? Oczywiście nikomu jej nie można narzucać, więc ja nie będę miał konsekwencji z, z powodu krytyki, krytyki tego działania. Ja już oberwałem dziesięć lat temu, kiedy pokazywałem w sposób zakamuflowany, co oni zrobili Kościołowi katolickiemu.
W tym punkcie każdy może znaleźć własną przestrzeń w ramach swojego doświadczenia, które są początkiem. Cogito ergo sum. Każdy myśli i próbujmy te myśli połączyć. W tym sensie musimy również sobie uświadomić, że chodzi o katolicy, mamy w świecie dwieście osiemnaście katolickich szkół. Pytam się arcybiskupa, czy on sobie zdaje sprawę, to jest dwieście osiemnaście tysięcy katolików. W czym one poza tytułem przypominają katolicyzm? Jacy tam katolicy uczą? Jaki procent duchownych tam uczy? Ile procent u-, y, nauczycieli są katolikami? Rozumiecie? Bo on szuka argumentów, czy mamy potencjał i mówi tak, do których uczęszcza sześć milionów studentów. Ciekawe. W szkole podstawowe, średnie, wszędzie mamy studentów, nie? trzydzieści pięć procent z nich to nie chrześcijanie, nie katolicy, ale uczęszczają, ponieważ cenią edukację katolicką. Pokażcie mi w Polsce szkoły katolickie, które przekazują edukację katolicką. Proszę mi pokazać w Polsce szkołę średnią, podstawową, która przekazuje edukację katolicką. Przecież uczą ten sam materiał, co jest w szkole świeckiej. Rozumiecie, o co chodzi? Przecież jest to samo. Mają pieniądze, więc muszą siać truciznę laicką, a nie katolicką. Znam księdza, który odradzał szkołę katolicką na Pędziłowie w Krakowie, do tego powiesili. Jak chciał mszę, inne rzeczy, to go powiesili rodzice z, z kurią. Przed nastu laty. Mamy tylko nazwę szkoła katolicka, która uczy wszystkich bez wiary. Ile tam jest zajęć związanych z edukacją katolicką? Gdy byłaby to szkoła wyznaniowa, to na pierwszym miejscu stawia Boga i religię, rozumiecie? Więc zapamiętać sobie, mamy trzydzieści pięć procent niechrześcijan w tych szkołach. Dlatego edukacja jest ważnym. A, a więc, a, a zatem mamy wielką odpowiedzialność. Mamy się zająć nie katolikami, ale swoim nie mówić nic o wierze, bo taki jest cykl. Więc wysiłek pracy edukacyjnej Kościoła ostatniego półwiecza jest taki, że katolicy to są najwięksi durnie, jeśli idzie o wiedzę religijną ze wszystkich wyznań. Bóg to nazywa ładnie w naszych graniach ignorancja religijna. Durnie! Nic nie wiemy, nic nie rozumiemy, bo tak nas ukształtowali.
Ale żebyście wy byli na tym etapie, do durzeństwa nas doprowadzono w metodyce kształtowania seminaryjnego. Ja, żeby idąc na parafię, żebym ja z teologii praktycznej nie miał nic związane z nabożeństwami, z czymkolwiek, nic, kapujecie? To coś takiego, jakby hodują studenta medycyny i on nie wie, gdzie jest serce, gdzie jest wątroba. No, mówią mu, że jest lekarzem, ale on wnętrza człowieka nigdy nie widział. Nas wypuścili z seminarium, myśmy wnętrza Kościoła nie pojęli, nie rozumieli w niczym. Zaszczuli nas tylko ideologią protestancką i inną, wklepywali nam to, bo wyszli z założenia, że my to wiemy, czym jest Kościół. No więc jeśli kapłani są takim pustostanem, no to co możecie wy posiadać więcej? Po góralsku to się mówi cep, cepa, cepem poganiał. To jest ta, ta metoda edukacyjna. Cep, cepa, cepem poganiał. trzy C C C. Nie obrażam firmy, firmy w polskiej, cena czyni cuda, ale Kościół ma też taką firmę. C C C. Cep, cepa, cepem poganiał. To mi to nawet na, na Rosję komunistyczną patrzył, bo C, C, C i bo u niej P. Chyba też było. No widzicie, widzicie, to w Kościele też od dawna. Cep, cepa, cepem poganiał. A zatem mamy odpowiedzialność. Zająć się niewierzącymi, a nie wiarę siejemy wśród swoich. A więc dlatego tworzymy pakt globalnej edukacji. Czyli pakt tworzą nową religię. Nam to Pan Jezus już powiedział, że masoni kościelni, moderniści tworzą nową religię. No to jest, my to, oni to ukrywają pod płaszczykiem edukacji. Bo takie to popularne, wszyscy mają prawo do wiedzy, do mądrości. Tylko jakiej szkoły? C, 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 P. Dlatego edukacja jest ważnym narzędziem opowiadania na wiele wyzwań, które mamy dzisiaj. W tym sensie papież zaprasza przedstawicieli religii i inne ciała do podpisania manifestu wyrażającego fundamentalne zasady edukacji dla przyszłości. Pytam się arcybiskupa, co ma piernik do wiatraka? Czemu na początku nam mówią o korzeniu i o stworzeniu, rozumiecie? Podają koncepcję, a później zatroskani, gdzie to się wszystko kupy nie trzyma. No, pytam się ich, co ma piernik do wiatraka?
Ich wizja, że Bóg stwarza i idzie na ryby, zostawia ludzi, a tu nagle zatroskani o ludzi. Pada teraz pytanie. Kto jest odpowiedzialny za napisanie roboczej wizji manifestacji Paktu Globalnej Edukacji? Grupa ekspertów, która pracowała przez ponad rok, został dobrze przygotowany. Pada pytanie, czy może arcybiskup powiedzieć, kto należy do tej grupy? Nie. Tak jest. Nie. Ten dają nam ofertę i my nie wiemy kto. Czy Kunta Kinte, czy Abraham z Bakielitu, czy Pipek z Mozaitu. Nie wiemy który. Nie. To są eksperci. Słuchaj, to powiedział prawdę. Z różnych dyscyplin. O różnych wrażliwościach. Jeden ciko tak, drugi tak, w zależności, bo to różna wrażliwość. W różnych punktach widzenia. Arcybiskupie, punkt siedzenia zależy od punktu widzenia. My chcemy poznać nazwiska tych specjalistów, ponieważ edukacja nie tylko jest sprawą pedagogiki w sensie ścisłym, czyli już mówi, że nie będą tylko matematyki uczyli, ale edukacja to jest problem o wiele szerszy, czyli indoktrynacja, ideologizacja i wyrzynanie staroci. Musimy mieć wizję. Są tam antropologowie, czyli szukają jakichś skał, oni wiedzą trzydzieści lat temu. Naukowcy, do zależności kto komu dał tytuł. Ludzie od spraw pokoju. A więc grupa jest bardzo zróżnicowana. Dowiedzieliśmy się, kto tam siedzi. Czy grupa obejmuje przedstawicieli różnych religii? Tak. Czy UNESCO gra istotną rolę w pisaniu roboczej wersji manifesta- manifestu? Czy należy do tej grupy? Nie. Ponieważ Stolica Apostolska jest stałym obserwatorem UNESCO i pracuje z UNESCO, ale w tym sensie papież nie jest zobowiązany wobec nich, jest to bardziej cywilna społeczność.
Czyli nowy humanizm tworzy cywilna społeczność. I oni znaleźli korzeń. Organizacje obejmujące Narody Zjednoczone i UNESCO są zaproszone w maju. Przypominam, jak był Sobór Watykański, to zaproszono protestantów na, jako obserwatorów, a dziś dowiadujemy się, że główne, y, główne dokumenty były przez ich ręce testowane i wyrażali swoje opinie. Ale tylko są zaproszeni, nie są zaangażowane do tego typu pracy. Papież chce raczej pracować ze światem. Posłuchajcie teraz u- u- uważnie, żebyście wiedzieli, jaka jest materia tego związku. Papież raczej chce pracować ze światem najpierw ziemia kultury, czyli największe bezbożnictwo, nauki w ogóle nie wierzą, sportu, no i w końcu ze światem religii. Jak go prosiłem on dziś po pontyfikacie, nie o ekologii napisz encyklikę, tylko o kapłaństwie i mszy świętej, bo się walimy, napisał? Tylko pchnął, że musimy uważać na przyrodę, C O dwa, no i emisję potwierdził, więc ja już zapłaciłem za prąd przy mojej taryfie i po tych podwyżkach o pięćdziesiąt procent więcej. U mnie prąd ekologicznie wzrosnął o pięćdziesiąt procent więcej. Kiedy na giełdach jest niska cena, nie rozumiecie, ja mam już pięćdziesiąt procent więcej płacę. To, wymienił, to społeczeństwo cywilne złożone z wielu części oferuje możliwość współpracy, ale współpraca przyjdzie później. To znaczy wiemy, że UNESCO i O N Z chcą, ponieważ my zawsze pracujemy razem. Żeby wiedzieć, jak potrafią kręcić. Nie chcemy narzucać lub stawiać warunki. Musimy wspierać otwarcie nowej ścieżki współpracy. Czy jesteśmy świadkami rodzenia się nowego potworu? Później będą kolejne pytania o pieniądze, et cetera. Tym się, moi drodzy, zajmę jutro, a teraz, czyli pojutrze, a teraz wam mówię amen.
Żebyście wiedzieli o edukacji, żeby tam w, w czym się, o co oni ubiega naprzód, co oni myślą. Tak jest na przykład główne napięcia, klimat, przemoc, marginalizacja, bieda, żeby wiedzieć, o co im chodzi w tym pojęciu edukacja. Sami rodzą biedzę, sami rodzą niewolnictwo, a później powołują instytucje, żeby dalej mogli dojść równo. Drodzy Państwo, ta część trzecia dzisiejszego dnia za nami.